Pewnie zapytacie, czemu jest dzisiaj Brawl Stars? Nie było wczoraj Brawl Stars, taki króciutki odcineczek, ale powiem wam, jaki dzisiaj jest powód. Bo dziś miał być Fortnite. Niestety usunąłem sobie przez przypadek filmik i wieczorem miałem to montować i przez przypadek właśnie sobie usunąłem filmik i po prostu muszę nagrać telefoniczny odcineczek, musi bez miniaturki niestety, bo nie miałem na to czasu, bo jest taka późna godzina. No i cóż. Mam nadzieję, że to jakoś wypatrzycie, że no miało być dzisiaj Fortnite, więc no. Zatem to nam wypadnie można z nowej skrzynki, no i nic nie wypadło. No i cóż. Niedługo wam podam link do tego mojego nowego kanału, na którym nagrywam różne gierki mobilne. Właśnie nie chcę wam podawać, bo jeszcze wam powiecie, no też tam mogą się nieźle mi nabroić, więc wolałbym to sobie zostawić, więc no. Wolałbym sobie to zostawić.
I like trees.
I mam nadzieję, że no, na razie to wypatrzycie. No myślę, że niedługo wam mogę pokazać, więc muszę to zaryzykować niestety to, bo nie mogę tak trzymać się w niepewności oczywiście. Nie, myślę na najbliższą sobotę. Nie chcę! Nie! Teraz te dźwięki. Oczywiście tego specjalnie nie wytnę, więc
I'm a cool cat.
no. Więc taki króciutki odcineczek będzie niestety. No zagramy sobie może w nokaucika. Wezmę sobie chyba pierwszy raz, nawet nam dzisiaj się grało. Więc to taki króciutki odcineczek, no ale no co ja mogę poradzić, no jak nic nie nagrałem. Nagrałem sobie odcinek, ale no, go usunąłem przez przypadek, więc no. O, wiem typka.
W ogóle to 22 praktycznie, więc no. No nie! Dobra. No to tam widzę tego, bo nie chciałem dzisiaj wytrzymać dzisiaj, bo naprawdę to jest taki krótki odcineczek wstępny, czego oczywiście tego zrobię tego XPP, żeby był troszeczkę krótszy, więc no właśnie, żeby nie miał mniej pamięci, więc właśnie dlatego to tak zrobię. Ostatni wielki kończymy odcineczek.
Nature.
Żeby powiedzieć o ten specjalny film, nawet wam pokażę to na YouTubie, żebyście mieli pewność, żebyście chcieli ten film oglądać, ten kanał, nie? Więc no właśnie. Dobra. Na kanale moim, no, na tym głównym kanale nie będzie tak zbytnio Brawl Stars, więc no właśnie. Nowy kanał będzie właśnie do tego specjalnie do tego stworzony. Więc no właśnie.
Have a nice day. Nature.
Dobra, to było chyba byłoby na tyle tego odcinka, widzowie. Karnetu mi brakuje strasznie mało, wam powiem szczerze, więc no. Ale to byłoby na tyle, to jest taki krótki odcineczek. Na głównym kanale będzie mało Brawl Stars, jeżeli na przykład coś tam będzie się działo, jeżeli na przykład nie prześlę jakiegoś tam filmiku, to wtedy się pojawi właśnie Brawl Stars. Bo też taki był Brawl Starsowy krótki odcineczek, ale niezbytnio taki długi, więc no właśnie. Więc widzimy się, widzę, już w następnym odcinku. No a z normalnych gierek, no i do następnego odcinka, papatki. To będzie ciężko ten filmik w ogóle wyłączyć, bo muszę na pewno klikać. Do następnego odcinka, patrz.